Nowe L200, nowa Navara.
Nowa Navarra. Nie, Navarra.
Navara. Navara. O.
To teraz uwaga, otwieram maskę. O, jest ciężka. No ale solidne auto. Proszę bardzo.
Pojemność 2400.
Pojemność 2400, dokładnie, dokładnie tak.
A to nie jest czarny ciągnik.
Uwaga, 181 koni mechanicznych.
To przebije cię za chwilę.
O, i emisja CO2 202 gramy na kilometr.
Pod warunkiem, że pali tyle, ile ma w danych. Ile pali?
Według danych technicznych?
Nie, naprawdę.
Według danych technicznych 6,4 litra na 100 km.
A naprawdę?
11, 12, tak coś koło tego.
Aha. To pomnóż sobie tę emisję. O ile to ma jakiekolwiek znaczenie.
Proszę bardzo, prędkość maksymalna 177 km na godzinę.
Przebije cię.
Turbo doładowany diesel.
No bardzo ładnie. Automat czy manual?
Automat, oczywiście.
Automat. Wygląda to podobnie, ale 2,3 pojemności i 190 koni mocy. Ma automat.
To tak jak u mnie.
Pali naprawdę rozsądnie. Oczywiście nie tyle, ile napisali w danych, to w ogóle nawet nie ma co tych danych.
A ile napisali?
To jakieś śmieszne wartości też coś koło.
Ciekawe, kto bardziej kłamie.
Wiesz, Mitsubishi jest na całym świecie znane z tego, że kłamie. Ostatnio się przyznało nawet, że kłamało. Przez lata.
Ale przyznali się.
No przyznali się, przyznali się.
No. No, no.
W mieście 8,7, poza miastem 6,0, średnie 7.
Średnio. A widzisz, a mój pali mniej średnio według danych producentów.
Ale w rzeczywistości pali więcej.
Ha.
Ten pali dyszkę. Przy czym ta dyszka mi wyszła, to jest średnia z tygodnia. I nie, używałem tego auta nawet zgodnie z przeznaczeniem, a nawet bardziej niż zgodnie z przeznaczeniem, to znaczy tak.
Emeryt. Emeryt.
Zdarzało mi się wozić tym, widziałeś co woziłem.
No widziałem, co woziłeś.
No, nie, konia nie woziłem, ale woziłem całą pakę, zapakowałem, tak, zapakowałem workami owsa, doszedłem mniej więcej do dopuszczalnej ładowności tego pojazdu.
Konia woziłeś. Jedzenie dla konia. Czyli 2 tony.
Nie. <laughs>
No tona w dokumentach plus tona w pamięci, no.
Nie. Ograniczyliśmy się do tej tony, która jest w dokumentach. I wiesz co? Nie czuć prawie tego ciężaru. Zawieszenie wytrzymuje super.
No bo 190 koni, no.
Silniczek radzi sobie z tym świetnie. Zużycie paliwa prawie nie wzrasta. Rewelacja.
Ciekawe.
Bagażnik. O, i teraz przejdziemy do tego, co jest durnego w samochodzie Roberta.
Ale bardzo, mam bardzo ładną zabudowę.
To jest opcjonalna zabudowa na szczęście. I słuchajcie, nie bądźcie tak głupi jak ten, kto konfigurował ten samochód i zamawiał tą zabudowę.
Bardzo ładna zabudowa. Ja mam kryty basen, a ty co? No.
I mam spoiler, zobacz. Zobacz, ten spoiler jest większy niż w Civicu Type R. On ma...
To jest najgłupsza zabudowa, jaką do takiego auta można sobie zafundować.
Tak na oko to jest taki. Ale zobacz, masz taki spoiler u siebie? A wiesz, że to poprawia prowadzenie?
Jasne.
Dociskając tylną oś?
O, a tu jest nawet spoiler ruchomy.
A to jest aktywny spoiler.
Aktywny spoiler, w zależności od prędkości on się rusza.
No ale zobacz, no.
Jest sygnalizacja akustyczna.
Patrz tutaj, o. Wkładam kartkę, o i widzisz, i raz, na dwie kartki prawie.
Ktoś, kto montuje taką zabudowę do pick-upa, naprawdę jest niespełna rozumu.
Proszę. Tak?
Tak.
A właśnie, że nie. Jedziesz gdzieś z rodziną, tak?
Tak.
Musisz zapakować rzeczy. No.
Ale to się robi wysoką zabudowę.
Musisz zapakować rzeczy. Rodzina w środku, a bagaże odkryte.
Robisz wysoką zabudowę.
Pada deszcz, śnieg i co?
Otwórz to badziewie.
A tu proszę bardzo, o.
Otwórz to badziewie.
Otwieramy.
Otwórz to badziewie. I teraz ci pokażę, w czym problem.
I co, mam teraz bez kapelusza chodzić, tak?
Nie, masz sobie tam zanurkować. Zakupy tam ci wpadły.
Potrzymaj kartkę.
Jechałeś z rodziną, włożyłeś zakupy. Zakupy włożyłeś. Fajnie. To teraz zrób to samo ze skrzynką wody mineralnej.
Ale po co?
Powiedz mi, po co kupować pick-upa, żeby ograniczać mu przestrzeń ładunkową takim badziewiem.
A ja ci powiem, żeby ładnie wyglądał.
Ale on nie wygląda ładnie, on wygląda jak pokraczny sedan. Jest obrzydliwy z tą zabudową.
Czekaj, to może zdejmę okulary. Teraz jest gorzej. <laughs>
<laughs> No właśnie.
Znaczy jak popatrzę na te zawiasy tutaj i te tutaj, tutaj te tak, kurde, jeszcze wysmarowane.
No tak, no. Nie, to jest straszne. To, że wysmarowane, to dobrze.
Ale zobacz, no.
Nie, jest to...
Ale zobacz, no, że jak to tu długie śruby, tam krótkie śruby, no.
Bo ktoś nie przyciął, no. Czekaj, bo ja tu patrzę na tą finezję rozwiązań. O. Ta, o.
No zostaw, bo się będzie...
Czekaj, to jest oryginalna japońska taśma, tajlandzka taśma. <laughs> I w ogóle generalnie tu dostrzegam parę bardzo finezyjnych rozwiązań.
A! Tak, ja też tu zauważyłem jedną rzecz.
Zobacz, o, tutaj ta listewka. Doskonale jest klapa dopasowana. O, tu widać.
No.
O, to nie jest przypadek.
Ale zobacz, ona jest wsunięta już.
Japońscy konstruktorzy na pewno tak chcieli.
Ona jest już wsunięta do środka, na zawiasach.
Powiem tak.
Ale tylko dołem.
Rozwiązanie tej paki to porażka.
Dlaczego?
Ale przynajmniej wydaje fajne dźwięki, tak.
Ha?
No, tak, tak.
No ale no...
Duchy japońskich inżynierów tu straszą.
To...
Teraz mam ci pokazać to o tutaj.
Tak, pokaż mi. <laughs> Tutaj nie trzeba nic otwierać, no. No jest bagażnik, no.
Jest wielka paka.
O, masz takie solidne listwy.
Mam takie coś do mocowania ładunku, ale
Czekaj, to ja ci tego nie przymocuję teraz, bo będziesz jechał i będzie tak.
Dziękuję, a było tak cicho w tym samochodzie. Niekoniecznie jestem zwolennikiem otwartej paki w pikapie, bo rzeczywiście jest problem, jak się chce coś przejść, szczególnie w tym naszym dzikim kraju.
No właśnie. Ale taka...
Ale taka wyższa zabudowa, niekoniecznie, żeby miała 2,20 wysokości w całości, ta Navara, tylko tak koło 2 metrów, bo wtedy da się jeszcze wjechać do garaży podziemnych. Nie byłaby głupia, ale na pewno nic, co zmieni ten samochód w sedana.
O!
A patrz, nie obija się, nie ociera.
Jak oni to zrobili?
No, inaczej niż Mitsubishi.
Patrz, no, jest przerwa.
Nie ociera.
To jakiś błąd w konstrukcji.
Błąd.
Bo jak się opiera... A, już wiem. Bo jak się opiera o zderzak, to wtedy można więcej na klapę położyć.
Oczywiście pokazywałem Ci, jak testowaliśmy zawieszenie. I piszczy, a w tamtym się tego nie da zrobić.
Ale czemu nie podskakujesz?
Jak dzieci. A, kto nie skacze, ten...
Ty, nawet tutaj tak szeroko jest.
Jest szeroko, ale tak naprawdę miejsca jest niewiele więcej niż w kompakcie.
W kompakcie.
Co my tu mamy?
Automacik.
Jak w SUV-ie.
O, fortepian. O.
No tak, to jest to, co mi się nie podoba. Lakier fortepianowy.
No tutaj jak w każdym Nissanie innym.
Ale z drugiej strony zobacz, to standardem wykończenia nie odbiega od SUV-ów.
Od? Nie. W żadnym miejscu.
Nie, naprawdę całkiem przyjemnie jest to złożone. Sterowanie napędami. Nie ma dodatkowej wajchy, tylko jest pokrętełko.
Pod ręką wszystko. Elektryka. O, blokada. O, blokadę masz.
O, mam blokadę tylnego mostu dołączoną, tak, i asystenta zjazdu. Automatyczna skrzynia biegów. Bardzo fajnie działa ta skrzynia.
Ale będzie wąsko?
O! Wiesz co? Nie, nie, tu jest węziej, tu jest węziej. Czuję wyraźnie, tu jest węziej.
Tak, czuję wyraźnie. Tu jest węziej, tak.
To jest węziej, nie.
Tak. Dwie osoby z tyłu i jedna obok drugiej.
No i zobaczcie, jak jest ciasno.
No.
Czy jesteśmy obiektywni?
Tak.
Zawsze.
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 My zawsze jesteśmy obiektywni. I wiesz, że siedzisz w Mitsubishi.
Tak, bo kierownicę widziałem już we wszystkich możliwych Mitsubishi, tą.
No.
Łopatki do zmiany biegów w pick-upie.
Łopatki do zmiany biegów w pick-upie. O, tutaj mamy takie pokrętło, widzisz?
No właśnie, i tu...
I to jest coś, czego ty nie możesz zrobić, bo ja mogę sobie przełączyć na 4H i jechać po asfalcie cały czas z napędem na 4 koła.
No właśnie.
I co?
Muszę przyznać Robertowi rację. O, tu tkwi przewaga tego samochodu.
No.
On ma centralny mechanizm różnicowy.
No. I mamy 2H, 4H, 4HLC i 4LLC.
A to oznacza,
To już w ogóle.
teraz ja mówię,
Co?
popsujesz.
Nie popsuję.
Popsujesz.
Nie popsuję.
Centralny mechanizm różnicowy. Czyli co tam to daje?
No. Że możemy po suchym jechać z napędem na 4 koła.
No, po suchym i przyczepnym. A niestety w Nissanie możemy korzystać z napędu na 4 koła tylko na luźnych podłożach i na śliskich nawierzchniach.
Na wierzchniach.
Sterowanie takie jak lubię, czyli idiotoodporne.
Takie jak lubisz. Same przyciski. Dokładnie tak.
No.
O, proszę bardzo, też już jeździł Mitsubishi.
Ja jeździłem Mitsubishi, ja wiem, że inżynierowie Mitsubishi czasami mają takie słabsze momenty.
Taki to i zawsze akurat jest w tym momencie.
Tak, i to jest bardzo wygodny system. Wyobrażacie sobie, że jedziecie sobie gdzieś i chcecie sobie sprawdzić,
W zakręcie.
W zakręcie, ile wasz samochód pali? I dodajmy, że to jest pick-up.
Albo jaki macie zasięg.
W związku z tym taki ruch kierownicą nie powoduje zbyt wielkiego <laughs> wychylenia kół, bo pick-up wymaga tego, żeby trochę bardziej się nakręcić. To jest specjalnie tak zrobione. Przełożenie układu kierowniczego jest takie, żeby przez przypadek takim ruchem nie posadzić tego na dachu. A? A?
O, działa.
Zadziałało. Za 16 razem. Właśnie, jak kupicie sobie pick-upa, jak się dacie przekonać, kamera do cofania, dlatego że jak jeździcie po mieście i chcecie tym zaparkować sobie w mieście,
Kamera do cofania. Obowiązkowo. Albo hak.
tak, i wtedy jeszcze stopery do uszu, żeby mieć czyste sumienie, że nie słyszeliście, że w coś walnęliście. Nie, lepiej kamerka, dlatego że paka w pick-upie jest bardzo wysoka.
Z hakiem.
Z reguły.
Tak, i nie widać, gdzie się kończy, jak się cofa.
Jak ktoś za wami zaparkuje, nie daj Bóg, jakąś Mazdę MX-5 albo jakieś niskie inne małe, Hondę Civic albo...
To będziecie parkować w drugim poziomie.
<laughs> Tak, to jest szansa, że na niego najedziecie i nawet nie zauważycie kiedy. Generalnie wrażenie jakości wykonania tam jest jednak troszeczkę lepsze. Lakier fortepianowy obrzydliwy i tu i tam.
No też, ale mniej.
Te samochody są bardzo podobne do siebie.
Mhm. To co? Tutaj wyścig?
Wyścig?
I ruszamy i ruszamy?
Wyścig! I ruszamy na miasto. No nie wiem, a w którą stronę się ścigamy?
Tak.
W tamtą czy w tamtą?
W tamtą.
W tamtą.
Tak.
To czekaj, to ja wysiadam z tego. No i co? I co? I co?
I co?
I co?
Dałem ci wygrać po prostu. Po prostu dałem ci wygrać, no.
<laughs> Jasne. A powiedz, czy hamowałeś po tym, po mecie, czy nie?
Nie.
<laughs> A wygląda, jakbyś hamował.
Ja nie hamuję. Ja nie hamuję.
A, no dobrze.
Ja nie hamuję. Dałem ci szansę po prostu, no.
Dobrze, dobrze. Powtórka?
Ale po co?
<laughs> Ale po co?
Ja nie muszę nic udowadniać.
No, nie musi nic udowadniać, bo już wie, że ma
Nie. Mitsubishi to Mitsubishi, a nie taki skundlony z Renault.
z Renault dostawczym, chcę ci powiedzieć. Ale efekt jest doskonały.
No właśnie. Tutaj też jest super.
Mam sportowe auto, szybkie.
Jedziemy na miasto i zobaczysz, jak fajnie jeździ, no.
Nie, w mieście zobaczę, że mój fajnie jeździ.
Ten fajnie jeździ.
Nie znasz się.
Ty się nie znasz.
Do którego zaczynamy?
To ja pójdę tam.
I co?
Fajnie.
Ha, zarzuciło cię bardzo tyłem?
Nie.
Prawie nie. No właśnie.
Znaczy, powiem tutaj tak, jak próbowałem robić to L200, to nawet jakbym chciał, to tego nie zrobię.
Pokaż mi drugiego tylnonapędowego pick-upa,
Nie, naprawdę.
którego nie wyrzuca z zakrętów. No właśnie.
No on prowadzi się jak zwykły samochód, taki SUV, no.
On prowadzi się jak normalny SUV. No.
A jadę pick-upem.
No.
Tam z tyłu mam taką dużą pakę.
Tak, i nie jest załadowana, bo czasami pick-upy się zaczynają dobrze prowadzić.
No i proszę bardzo, jedziemy w mieście i jest cichutko.
Jest cichutko. 60 na godzinę jest jak w dobrej osobówce. Skręć tam w dół, pojedziemy na wertepy.
Ulica w centrum miasta. No, fajnie jest.
Ty, no jest naprawdę fajnie.
No, jest rewelacyjnie.
Kurde, no.
No, no,
Jedziemy jak po... Ja wiem, jakbyśmy jechali tutaj samochodem zwykłym. A tak po prostu jest.
no. On jeździ lepiej od niejednej terenówki. I lepiej od niejednego SUV-a. Jest cichszy od niejednego SUV-a.
Nie, naprawdę jestem lekko zaskoczony.
No, no, no widzisz?
No, jeździłem nim wcześniej tylko po asfalcie.
No widzisz? Nie musisz takich rzeczy omijać.
Nie wjechałem nim. No i tam, z przyzwyczajenia. Nie no, jakbym jechał terenówką, no taką...
No więc to jest taki pick-up, to jest taki pick-up, którego nie odradzę nawet kobiecie, bo tym się naprawdę łatwo, przyjemnie jeździ, z wyjątkiem parkowania.
I to taką wygodną terenówką.
Tu dostrzegam pewne problemy. Ale jak ktoś potrzebuje uniwersalnego samochodu, jak się wozi dzieciaki z tyłu, to nie ma problemu, bo dzieciaki i tak mają foteliki. Więc oparcie fotelika i tak
Tak.
zastępuje to niezbyt wygodne oparcie w tym, ale i tak nie jest źle wytapicerowana ta ławka.
Nie, dobrze, a ile trzeba za to zapłacić?
Za to trzeba zapłacić niemało. W takiej wersji z wypasem.
No bo to jest wszystko mająca wersja, najdroższa.
To jest wszystko mająca wersja. Cennikowo 152 960 z większością tego wypasu, tak? Przyspieszenie 0-100 10,8.
To wystarczy.
Prędkość maksymalna 180.
Też wystarczy.
Dopuszczalna masa całkowita 3 tony 10 kg.
Czyli tonę ładowności ma z kawałkiem.
Tona ładowności.
No.
I naprawdę ta tona ładowności, bo to sprawdzałem, nie robi na nim wrażenia.
Czyli praktyczny samochód.
Praktyczny samochód, naprawdę. Pojemność zbiornika 80 litrów.
Jeździ jak terenówka, a jest tańszy od terenówki takiej porównywalnej. No, no bo to trzeba było...
Da się to też kupić w tańszej wersji.
Da się kupić tańszej, ale
Nie wiem, czy wtedy będzie tak dobrze wyciszona. Pewnie tak, ale
pewnie tak. Obstawiam, że jednak będzie tak dobrze wyciszona. No.
automacik naprawdę się w tym aucie sprawdza.
Tak. Wygodne. Nie trzeba co chwilę mieszać biegami.
Silniczek super. Nie trzeba. Nie, w terenie się dobrze jeździ z automatem. A, w terenie też byłem. Z wyjątkiem tego, tak, z wyjątkiem tego, że to jest długie auto i prześwit jest, powiedziałbym, że umiarkowany.
Byłeś w terenie?
No
No jak się przejeżdża przez górkę, to...
bo zawieszenie tu mamy standardowe. I oponki oczywiście też mamy takie uniwersalne.
No bardzo dobrze, chciałbyś na terenowych jeździć po asfalcie?
Nie, nie.
No, ja też nie.
Natomiast przy 150 licznikowy, czyli przy realnych 140, czyli tyle ile wolno, na autostradzie nie chodzi po kolejnach. Jedzie na wprost.
L200 tak trzeba, tak trochę...
Jedzie na wprost.
Nawet na prostej drodze,
Powiem więcej, wiatr go jakoś nie szczególnie wzrusza.
jak jechałem wczoraj po ekspresówce, to tak musiałem...
Nie, nie. Słuchaj, tu normalnie utrzymujesz prędkość autostradową 140 na godzinę, czujesz się pewnie. Z tych 140 na godzinę samochód nawet jest w stanie zahamować jako tako. Jedzie na wprost, nie myszkuje, dobrze się prowadzi, czujesz się pewnie, zużycie paliwa wzrasta, no ale musi.
No. No ale tak czy inaczej, twoje średnie tam z tego prawie tygodnia, tam 10 z kawałkiem.
Dyszka z tygodnia i to naprawdę takiej urozmaiconej eksploatacji, naprawdę nie...
To całkiem rozsądnie, no.
I z pasażerami, i z ładunkiem, i z ciągnięciem czegoś na linię za tym samochodem. Naprawdę
Naprawdę wygodny jest, no. Jak na pick-upa to...
No, dobra, skończ to, bo już chwalimy go za bardzo.
No ale zdziwiłem się, no.
Już go pochwaliliśmy. Ja też się dziwię. Nieustająco.
Zdziwiłem się.
Sorry.
No co, sorry?
Głośniej.
No głośniej, no.
Twardziej.
Bo to jest pick-up.
I tu tak, i tu czuję, właśnie wsiadłem, ja nie mówię, że nie lubię.
Do roboty.
Okej.
No to jest... No co?
Tak, przód miękko, tył twardo. Jakbyśmy wsadzili tam pół tony do tego twojego...
Łukasz jest za lekki.
Jakbyśmy wsadzili pół tony do tego twojego sedana, byłoby przyjemniej.
Pół tony.
Pół tony sedana.
Pół tony sedana. Uparł się na sedana.
Kierownica chodzi lżej.
Bo jest większa.
Nie wiem, po co mi te łopatki.
Jak to po co? Żeby biegi zmieniać. Po to jest automat, żeby nie zmieniać biegów, więc wszyscy na siłę dokładają łopatki. Jakby ktoś chciał się pobawić na torze,
Jasne, sedanem tym, na szczudłach.
tak, tak, to ma taką możliwość. Kosztuje 148 990 w tej najbogatszej wersji.
Jestem ciekaw, czy przy pierwszym przeglądzie ta różnica nam się nie
Obstawiam, że znaczy, może się nam ta różnica skompensować, bardzo skurczyć, tak.
<laughs> skurczyć. <laughs>
Mamy prędkość maksymalną 177, proszę bardzo.
Dobra, żwawy jest, automat daje radę, ale zawias jest taki, że czuję każdą studzienkę tylnym kołem najechaną.
No. Bo to jest terenowy pick-up.
No właśnie, tylko w tym terenie wyrzuca mu ten tył pewnie. Przyjmijmy, że kosztują podobnie, no.
Kosztują podobnie. Bardzo podobne samochody, znaczy porównywalne samochody.
Koło półtorej stówy. Brutto.
Brutto, oczywiście.
Bez zniżek.
Bez żadnych negocjacji, taka cena z cennika prosto.
Mitsubishi się wydaje.
Troszkę tańsze Mitsubishi, ale niewiele. Jak pojedziemy na pierwszy przegląd, drugi przegląd, to tam się ta różnica szybko zniweluje. Bo musicie widzieć, że to jest marka premium i ona się ceni.
Może tak być. I ona się ceni. Szczególnie jeśli chodzi o ceny części. Z drugiej strony te auta się nie psują za specjalnie i to mamy służbową L200 w pracy, która naprawdę jeździ w terenie, jest używana bardzo intensywnie przez różnych kierowców i jakoś powodów do narzekania zbyt wielu nie ma.
Dokładnie tak. Tak. Mamy na to dowody. Przez różnych kierowców do tych 5 lat cały czas jeździ.
Tak. A to jest samochód, który naprawdę nie ma lekko. W związku z tym wierzymy w to, że to jest dobrej jakości i niezawodne.
No. Tak.
Mamy test długodystansowy.
No to ja muszę się zaprzeć. Piotrek teraz wjeżdża. O nie!
A widzisz, on już się rozbujał.
O nie!
<laughs>
O nie!
No i co? Galopuje ładnie?
A ty powinieneś lubić galopowanie, bo lubisz konie.
Ja nie lubię tam.
A konie? A konie co?
Konie mogą też z tempa iść. Tak powolutku, tup, tup.
Aha. Dobrze, teraz ty się tam, Łukasz, też trzymaj.
Generalnie jest to taki bujany samochód, bym powiedział. Zawieszeniowo, przepraszam, ale nie ma porównania.
Yeah. Konik z drzewa, koń na biegunach.
Ja z szacunku dla naszych widzów nie będę śpiewał, dobrze?
Dlaczego?
Przez szacunek dla widzów i słuchaczy.
Spróbuj.
O, i tu się boję szybko wchodzić w zakręty, bo czuję, że on jest taki...
No tu trzeba zwalniać na tym zakręcie, bo on tak... Uważaj na równarkę. Bo ona tu jeździ.
To niech ona na mnie uważa.
Nie, bo ona tu jeździ. A mamy rurę z przodu.
Ale kurzymy! Działkowicze się cieszą.
Nie, też nie jest źle. Równiarka zrobiła dobrą robotę.
Bardzo dobrą. Normalnie rajd taka.
Nie poczuliśmy jakiejś dramatycznej różnicy.
Nie.
Teraz poczujemy na tym ostatnim kawałku. Ojej.
O.
Ale tak, na garbach o, jak to kurzy się w tym mieście straszliwie.
Fu! No. Strasznie się kurzy.
Okropnie. Powiem tak, na garbach jest różnica.
Jest.
Czy jako auto miejskie.
Niedobre. Nie.
No, nie, jest.
Znaczy, ja teraz już wiem, który bym wybrał.
<laughs>
Jednak.
Sam widzisz, no.
Jednak wybrałbym Renault Nissana. Ale że dobrze, to z Renault nie ma nic wspólnego.
Jak to nie? Silnik ma wspólny z Renault.
No silnik ma wspólny z Renault. No. Do jazdy na co dzień Navara.
Tak, jeżeli ktoś nie potrzebuje samochodu do jakichś tam wypraw terenowych, jako bazy do wyprawówki, czy jako samochodu do dalszego dłubania, to jednak Navara, tak?
Navara, tak, zdecydowanie.
W stanie takim, jak jest odebrana z salonu, jest dużo przyjemniejsza do jazdy. To będzie bardziej terenowe auto i na przykład jak ktoś mieszka w górach
I potrzebuje napędu na 4 koła, to tak.
i potrzebuje napędu na 4 na stałe, to L200. A jak ktoś chce sobie mieć po prostu przyjemny samochód, praktyczny, przyjemny samochód do jazdy na co dzień i czasami chce mieć większą pakę z tyłu, to Navara.
Navara, tak.
No, L200 do bardziej terenowych warunków, Navara na co dzień. Przyjemniejszy wybór. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo, tak.
Dziękujemy. To byłem ja, a to był on.
A to byłem te, a to byłem, tak, to był on, a to byłem ja.
No.
No.